Hej siemanko, teraz y, ten odcinek był już nagrany, trochę już ma jest więcej zrobione, ale tylko z tego powodu, że nie nagrał się, tak naprawdę się nagrał, tylko o, gramy z drugą osobą, ale dobra, ale za chwilę, to było rozpoczęcie, a więc zaczynajmy.
Maybach Music.
A więc tak, zaczynając, przepraszam. Mm, um, idziemy tu, tu jest druga osoba na nas czeka. Aniax. Tak, z nią zaczynamy nagrywać.
Hej.
Tutaj zrobiliśmy w tamtym odcinku trochę jej pokój i farmy za...
Tak, znaleź... I znaleźliśmy wioskę.
Wioskę znaleźliśmy, tutaj mamy...
I zrobiliśmy sobie farmy.
Tak, ale chodź spać teraz. Chodź tutaj do mnie do łóżka, jakby do mnie obok łóżko.
Czy to oszalałeś?
Nie, ale obok mam łóżko jeszcze jedno. A nie, to nie. Dobrze, czekaj, bo sobie tu klikać dwa W. Tak, bo jakbyście chcieli wiedzieć, Anna jest bardziej zawa- ja jestem bardzo, ja bardzo lubię grać na konsoli, ale ona gra dużo więcej ode mnie w Minecrafta na konsoli i po prostu ona jest taka zaawansowany gamer.
Yy, tak. I ja wszystko wiem <laughs> o Minecraft.
To jest, za, właśnie to jest, zadajemy się zaawansowanym gamerem. Tamten odcinek się nagrał, tylko był tak bardzo ścinany, ponieważ serwer na tym komputerze po prostu nie wyrabiał, bo okazało się, że lepsza sytuacja nie był zasilacz do końca podpięty i niby komputer widział, że się ładuje, ale wyskakiwał mi komunikat, że za słabą moc czterdzieści pięć watów i dopiero potem jak się kapnąłem, to sprawdziłem za stację dokującą do mojego laptopa Della, o którym recenzja ogółem była, o tu jest Anifarma.
Um, mm,
I, i akurat było wtedy tam niedopięte zasilanie.
tak. Tak. I to było tak głupie, że po prostu
I przez to nam odcinek nie wyszedł, rozumiecie? Rozumiecie wy to?
yy, tak, mega się ścinało wtedy.
Cięło się mega, a jak wiecie, jeszcze nie odpaliłem sobie wtedy, nie pomyślałem i nie odpaliłem sobie O B S-a jako administrator. Jak ktoś używa Intela, to wie, o co chodzi.
Hmm.
Aniak pewnie nawet nie wie.
Ja nie wiem.
Ale ty też grasz na Intelu w tym momencie, jakbyś chciała wiedzieć.
Yy, no to ja nie wiem.
Ale na twoim komputerze, znaczy na moim drugim, nie nagrywamy, ponieważ po prostu ma kwadratowy ekran, ale piękny kolor, powiem wam, że no, to jest coś więcej niż R G B.
Mm,
To jest więcej niż R G B, to po prostu są tak wyraziste kolorki, że żaden monitor w tych czasach takich kolorów nie ma.
pięknie, ale...
Czekajcie, potrzebuję sobie już siekierkę doniszczyć. Dobra, o, nie mam siekierki. Co ty robisz?
I ucieka mi blok. Blok mi uciekł.
Dobra. Widzicie, leczkie, leciutkie lagi są co jakiś czas, ale to co jakiś czas są jakieś leciutkie.
Um,
O tak. Y. I jeszcze robię nam z tego, to, to robię moją farmę, ponieważ
I osiągnie...
Yy, ogółem, wiecie lub nie?
I też mamy dużo osiągnięć już zrobionych.
Tak, osiągnięć mamy dosyć sporo. Ale tu robię naszą farmę z tego, ponieważ y, będziemy robić, ponieważ tam, z tamtego bloku by farmę robił mega długo, a tak sobie co jakiś czas będę zbierał, przychodził, odkładał.
Ja mam coś też fajnego.
I tak, dobra.
Bo może pokażesz widzom.
No wie, a jak się to robi tak by the way? Ty to z wioski podebrałaś.
Yy, tak.
Dobra. Kompostownik, ja też go będę miał, robił, będę sobie.
Ale ja ci potem dam taki majtek.
Ej, na ile się robią? Mogę na trzy bloki sobie zrobić co trzy bloki wodę?
Yy, znaczy trzy bloki wody?
Nie, co trzeci blok woda, żeby było.
Przecież tutaj nawet na pięciu działa.
Ta, nie krzycz, nie krzycz, bo im słuchawki rozwalisz. Chyba że słuchacie, to w ogóle napiszcie w komentarzu, jeżeli oglądacie to w tym momencie, na czym oglądacie film, czy na telefonie, czy na komputerze. Przypniemy wam serduszko. Bo zwalniecie pierwszy raz w moim życiu tyle wyświetleń, jakieś miliony, to będę się starał wszystkie, każdemu przypiąć serduszko, ale nie obiecuję.
A może nawet ja przypnę.
No może Aniak dam i nauczę przypinać serduszko. W ogóle napiszcie, jakie opcji automatycznie nienawidzicie w Minecraft jeszcze. Ja najbardziej nie lubię autoskoku. Autoskok denerwuje po prostu, to denerwuje.
Yy, ja nigdy nie grałam, więc nie wiem. Ja, ja...
A chyba masz włączony autoskok, czekaj, sprawdzaj. Tak, masz włączony, bo tak to byś...
A no to mi nie przeszkadza on nawet.
Ale, ale fajnie ci się gra na autoskoku, czy wolałabyś jednak bez tego autoskoku? Mogę tutaj trochę ziemi podebrać ogółem? Potrzebuję.
No.
Wiem, że zbieram łapką i zaraz będzie hejt. A, czemu zbierasz łapką? Po prostu zbieram łapką, bo po prostu zbieram. Takie życie, moi drodzy.
Jak gadać do...
O ziarno prawdy. Co ty za osiągnięcie? Masz coś więcej masz niż ja? Czekajcie, bo będę wam pokazywał.
Nie wiem, po prostu zasadziłam.
Aha, dobra. Ona mogła, ma to i chyba tyle, co nie? Sprawdź sobie.
Yy, to i ten.
Tyle. I w tym ma to.
A w tym...
Ma to, ma to. Dałem jej w tamtym odcinku żelazo, więc nie ma tego.
<laughs> To jest tak śmiesznie.
A ma to, ma to. A tego nie ma, bo lawy nie miała i nie ma tego, bo ja ogółem sobie jeszcze w tamtym odcinku zbrojkę zrobiłem, jeżeli widzieliście. Aha, nie widzieliście, przepraszam, zapomniałem.
Przepraszam.
Będę czasami mówił, że widzieliście, a ja zap- zapominam sobie po prostu, że tego odcinka nie ma i nie będzie. Ponieważ ja bym go wam chętnie wstawił, tylko on by tak mi mógł odciąć zasięgi z jednej strony, ponieważ on tak badziewnie wyszedł. I to nie, że ja się źle oceniam, tylko naprawdę on wyszedł badziewnie. Ogólnie już wiedźma była kiedyś, jak prowadziłem Aniaks, ale już widać jej nie ma.
Yy, to było dużo dalej.
Nie, ale widziałem ją wcześniej tutaj, wiesz? Nawet o tym nie wiesz.
A no to to nie była inna wiedźma.
Nie, ta sama.
Tak, ta sama. Na sto procent to samo. Ja ogólnie tu mam dużo właśnie takich... Mam nadzieję, że creeperów tutaj będzie mało, ale jeszcze sobie chyba tam kiedyś sobie domek wybuduję. Ej, zaklepuję sobie tam, kiedyś sobie domek wybuduję.
A ja chciałam tam. A, dobra.
No dobrze, no to będziemy mieć obok siebie domki, to trudno.
Nie.
Coś pająk. W tamtym odcinku nie mogłem pająków zabić, a teraz jak płynnie mogę zabijać pajączki? Nie to, że zwierzęta, coś tam wiecie. Tylko po prostu płynnie mi teraz chodzi gra, jestem bardzo podrajcowany z tego powodu. Mm. Słuchajcie, odcinek nie jest długi, ale on nie będzie za długi, ponieważ jednak czas, jakby mieliśmy czas wyznaczony na to.
Yy. Możesz coś zobaczyć, przyjść?
Ty, co się stało? Chodźcie zobaczyć. Ja to widziałem. Czekaj, gdzie ty jesteś? Co? A jakbyście to widzieli na jej ekranie, na, na jej ekranie ten blok lewituje tutaj jakiś.
Yy, wody.
Czekajcie, gdzie? Tu, niby ja teraz jestem w wodzie u niej.
Tutaj.
Bez kitu bąbelki jeszcze poleciały. Co, czekaj, mogę go zebrać? Aha, ja go nie widzę.
Ja mogę go zabrać.
O, no to dobrze, chociaż że mogłaś go zebrać i że ci się nie zmarnował. I właśnie tutaj możemy jakąś prowizoryczną farmę zrobić, taką na warzywka jakieś takie. A tam będzie taka farma big, big, wiecie. Czajcie bazę.
Nie. Czają też. Mm.
Tam będzie, tu będzie poszło wielka farma.
A ja już sobie zrobiłam farmę.
No słuchajcie, ona sobie zrobiła inną farmę. Ja też mam farmę, patrzcie. Ogólnie w tamtym odcinku trochę powiększyłem i... Aha, to już urosło? Pytanie.
Yy, nie.
Nie, dobrze. Yy, bo jeszcze nie, wiecie, ja nie jestem za długim graczem jeden czternaście cztery, więc ja nie gram za długo w jeden czternaście, gram ogółem w starszą wersję.
Mm.
Więc teraz będzie hejt.
Jestem głodna.
Głodna? To idź sobie coś zjeść do kuchni.
Nie mamy tutaj kuchni.
Aha, zapomniałem. To nie jest jeszcze...
A w ogóle wy...
Ej, ale dobry pomysł byłoby zrobić taką kuchnię. Ej, czekajcie, jak się skrzynię robiło.
To chyba ja będę...
A jak się skrzynię robiło?
To ja chyba będę wykorzystywać tę kuchnię.
No, ty najbardziej.
Dziewczyny. Może ten, kto napisze dziewczyna, to przypnę mu serduszko ja. Akurat.
Znaczy, ty nie, od kiedy ty masz dostęp do tego kanału? Do konta?
Nie wiem.
Dobra, ale pozwolę jej.
Od dziś.
Pozwolę jej, żeby wam specjalnie dla was to zrobię, żeby wam przypięła serduszko. I jeszcze widzę, że Aniak sobie zapomniała o jednej oczywistej rzeczy do domku. Takich jak...
Ale ja mam tutaj nawet dwa.
A to masz trzeci. A nie no, dobra, trzymaj.
A ja tutaj nie mam.
Nie miałem co z tym zrobić, ale ładnie u ciebie wygląda. Ej, to nie niszcz tego. To ładnie wygląda. Przepraszam was, ale mi coś przychodzi na telefon po prostu. Wiecie co, ogółem wychodzi, przychodzą mi ogółem z maila tego YouTube'owego jakieś maile, ale to trudno, potem się zobaczy. Mam nadzieję, że zasięgi się cały czas podwiększają. Yy, yy, wbijajcie na mojego Instagrama dysk kropka p l, bardzo serdecznie polecam. Tak, yy, a my, a my tutaj pracujemy, bo co by my, my innego robić, tak, dobra, ja idę sobie oczywiście.
A ja już sobie mini kuchnię zrobiłam.
Co ja miałem zamiar zrobić? Aha, wziąć motykę miałem. Dobra. Yy, musimy sobie wziąć tak.
A w ogóle nie wiem, gdzie ty masz pokój.
Yy, wiesz co, ja na razie mieszkam w magazynku jakby. Czy mój pokój to jest chwilowo korytarz, więc często w nim dosyć przesiadujesz.
Mm.
Ej, motyka chyba nie ma znaczenia z czego jest, tak samo zawsze będzie rosło.
No, zawsze będzie tak samo, tylko będzie się wykorzystywała szybciej.
No i dobra, mi niepotrzebna, ja mogę często robić motyki.
Ja sobie tylko taką...
Sesy drewniane, o nie.
Yy.
Nie mam z czym to zebrać, muszę rączką, sorry.
Dobra.
Zaraz rzucamy sobie wszystko. Wiadro nie. Motykę nie. I jeszcze tak sobie to weźmiemy. Yy, ziemniaka może. Ej, z ziemniaka się zrobi więcej ziemniaków? Jak go
Nie, tylko musisz go zasadzić i wtedy.
zasadzę i potem wypadną mi dwa ziemniaki, tak? Lub więcej.
Tak.
O to dobra, to będę sobie sadził ziemniaczki.
A potem mi dasz jednego. Yy, nic to nie było. Nic.
Dobra, muszę sobie jeszcze wziąć marchewkę, ale marchewka to już nie do sadzenia, tylko potrzebuję do zjedzenia po prostu.
Oj, już mam siekierę. A w ogóle na samym początku.
Zaczekajcie, muszę zrobić chwilę. A więc tak, dobra, już gramy, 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 przepraszam za to.
Tylko noc się już robi.
Noc się robi, noc się robi, noc się robi, biała noc. <laughs> Tak, czekajcie, ja sobie jeszcze muszę wziąć sobie troszkę pieczonego kurczaczka.
E, a dlaczego akurat? A dlaczego? A dlaczego biała?
Nie zbieraj mi kurczaka! A, dobra.
Czy ty zabijasz kurczaki?
Nie. Dobra, y, chodź do spanka.
Nie.
Chcesz, to możemy na korytarzu spać.
Nie.
Ty wolisz swój pokoik oczywiście. Ja będę miał pokoik w dół lub w górę, lub nie wiem.
A ja będę mogła się trochę w górę przebudować.
Co, nie wiem, nie za bardzo, bo ja tutaj będę korytarz przedłużał jakby i tutaj będą w górę szła i w dół. Więc lepiej nie wiesz, bo wtedy jakby odetniesz mi moje plany prawdopodobnie.
A w dół nie mogę?
W dół ja będę się też kopał, więc Ania...
A mogę w tą stronę y, wyjścia masz?
Y, wiesz co? Y, pierw zrobię sobie góra, dół i dopiero okej. Na, nie potrzebujesz mi takiego dużego domu, pokoju przecież starcza ci taki.
Mm.
Pierw sobie tu zbierz drewno.
No ja mam akurat mega dużo rzeczy.
Pierw sobie zbierz drewno i zrób sobie podłogę i sobie tu zrób i dopiero potem myśl nad, żeby więcej robić.
Przepraszam. Y, trochę cię nie słuchałam.
Rozumiem, jak wiele osób.
<laughs> Dobra.
Czekajcie, proszę.
Ale chciałabym, żeby twój skin został.
Ale co, fajne? Czy o to ci chodzi?
Mega fajny. Możecie napisać w komentarzach, czy fajny. Mi się osobiście bardzo podoba.
A teraz już nie wiemy, czy wam przypniemy serduszko, bo już tyle razy obiecaliśmy, że... Że tyle razy mamy, będziemy...
Ja wcale nie obiecałam. Nigdy. Tylko raz.
Wcale. <laughs> No właśnie, nigdy. Tylko raz. Nigdy.
Bardzo, bardzo. Tylko wiesz, co ja ci zrobię? Nieskończone źródełko, żebyś nie musiała tak chodzić. O, i tutaj masz już nieskończone.
Tak, o, dziękuję, to mi się przyda.
Hop.
Ty, ona mi właśnie pomaga ten, zrobić trochę tego. To możesz mi tu zrobić, tak?
Z środka bierz, bo trzy muszą być tylko. A, i już jeden zrobiony.
Tak, to mi pomóż teraz tu zrobić. Tylko tutaj proszę nie chodź, okej?
Ej, no. Hop. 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 Już mam nieskończone.
W ogóle mamy umowę taką jedną i że będzie tak film trwał z pięć minutek i... I tyle, i tyle, i tyle. I słuchaj, nie krzycz, bo się będą robić nam te przestery i to nie będzie za fajne w oglądaniu.
A, no.
W sumie przed chwilą robiliśmy taki podsłuch szybki i słyszałaś, jak to wychodziło, jak krzyczeliśmy.
Yy, ja krzyczałam. Po pierwsze.
Tak, ty krzyczałaś, to po pierwsze.
Ja raz krzyknęłam.
No dobra, i tutaj ziemniaczka mam posadzonego. Mam nadzieję, że to będzie jak najszybciej się zrobi. Aha, i jeszcze pytanie, jak tyś to zrobiła? Jak się to robi?
Co?
Z drewna, co nie?
Ja tak, z pół płytek. Nie z pół płytek, tylko z tych bardzo małych tych.
Jak z półpłytek. Wiecie co, sobie będzie szybciej, jak sobie tu sprawdzę sam. E, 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 e. O, w ogóle beczki są fajne. Bardzo fajne są beczki do przechowywania rzeczy. A to co to jest skąd? Ojeju. W ogóle tyle rzeczy ostatnio po to chodziło do tego Minecrafta, że...
Tylko... A czy ty masz dwie nitki? Bo bym mega chciała dwie nitki.
Po co?
Yy, nieważne, bo ty też będziesz mógł z tego korzystać, proszę.
Ale co, wędkę chcesz zrobić?
Nie, dwie nitki tylko. Proszę, mogę do ciebie do skrzynki zajrzałam. Mogę dwie nitki, proszę.
Ale pierw powiedz po co?
Yy, ale ty też z tego nie będziesz mógł korzystać i to jest mega fajne.
Czekaj, wiesz co?
Proszę, tylko dwie. Tylko ty z mi zabrałeś. Czemu ty masz dalej to?
No bo dam ci dwie, a dwie dla siebie mam.
A, dobra. Tylko czy ja to... Dobra, nie mam na to...
Ej, jak się ta wędka zwie? Nie da się...
A mogę te drzewa zebrać, a w sumie to są jedyne drzewa w okolicy, więc... Ja muszę gdzieś dalej iść, bo...
Czekaj, mam patyki jeszcze.
Ale nawet nie wiesz, o co mi chodzi.
Czy ty chcesz naprawdę zrobić? Ja tego nie chcę robić, ale...
Ale ja chcę mieć, żeby mógł sobie coś zrobić.
Ej, a wiesz, że z drewna mi wypadło jabłko?
No to dobrze.
To jest głupie. Z drewna mi...
Dobra, połowimy sobie chwilę rybki. Jak mam, mam coś? Nie mam nic. A więc może to teraz coś będzie.
Nie, jeszcze jak są bąbelki, tylko jak będzie leciało coś.
Aha, dobrze.
Jak już, już.
Jeszcze.
Moment. Już są kropelki obok ciebie.
No to dobrze, bo są rybki obok mnie.
Nie do końca masz nawet zbroję. O, już!
O, ryba! Surowy łosoś. Dobrze, bo przyda mi się takie jedzonko ogółem. Jeszcze może jak mi pozwolicie, to sobie troszkę za odcinkiem połowię, ale połowię tylko, żeby mieć coś więcej do jedzenia. Bo jak widzicie, póki co to mam mało tego jedzenia, i, a rybka dobra alternatywa. Jeszcze no nic nie ma, nie ma, nic nie ma, nic, a ja czuję, że za chwilę coś będzie lecieć.
Y, a w ogóle...
O! A co, co to? Butelka wody. Ty, to powinien, mogę pić butelkę wody? Patrz, butelka wody.
Tak.
Ale co się stanie? Wtedy mi trochę jak przyjdzie jedzonko?
Nie.
Czy tylko po prostu?
Tak po prostu. To potek się różnych to daje, więc to dlatego wszystko. Tylko jak wyjść z stołu tego?
Aha, tutaj oczywiście masz taki monitorek i tak to tu
Ja nigdy z tego nie korzystałam.
A, po prostu escape. Oj, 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 trochę blisko.
Mhm. Bo ja nie korzystam z książki, ja niechcący ją otworzyłam.
No właśnie otworzyła sobie przez przypadek książeczkę i ja to nie było w planach. Przepraszam czasami za przestery, ale po prostu tutaj są... Oj, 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 rybka wypadła, mam nadzieję, że ją mogę wziąć jeszcze. Jest to, to jest surowy dorsz. O, też dobre.
A ja muszę iść trochę na wyprawę, bo muszę poszukać owieczek.
O, ja w ogóle za chwilę sobie chyba wezmę... O, więc za chwilę zrobię.
Każdy się zajmuje innymi rzeczami.
No właśnie, a po co mam się zajmować jedną rzeczą? Jeszcze jedną rzecz złowię.
A ja idę na wyprawę. Mam zachowanie ekwipunku.
Idziesz na przygodę?
No, ale tak naprawdę to tylko po wełnę. Mm, bo trzy chciałabym jeszcze wełnę. Bo chyba widziałeś.
O, patrz.
Bo chyba wi...
Patrz co ja mam. Pa jaką rybkę mam słodką.
Mm.
Jaka dobra rybka.
Ale ja na razie się tymi nie zajmuję, może...
Dobra, musimy już kończyć odcinek. Co nie?
Ale poza odcinkiem trochę może zrobimy
No ale nie, no już na razie nie. Nie róbmy nic za odcinkiem. To będą takie obiecanki, tacanki, a w końcu wyjdzie coś innego. <gasps> Ale wiecie co, mam lepszy pomysł. Tutaj trochę zrobimy głębiej. Mam nadzieję, że się nie...
basen.
Nie, nie basen, tu będziemy robić akwarium na rybki.
Tak. Możemy nawet na koniec odcinka troszeczkę złowić.
Znaczy ja właśnie wołałem, ale dobra, ale to już w kolejnym odcinku. Tak, to już w kolejnym odcinku, więc zostawcie łapeczkę, subika, żeby nie przegapić nowych odcinków.
Ale ja bym chciała do ciebie też iść.
No chodź, idziemy się pożegnać jeszcze do domku. Aha, dobrze, mam tu rybkę też wypuścić. Dobrze.
Nie no, już nic nie ma przecież tego. Tylko mam problem mały. A, myślałam, że się zgubiłam.
Nie zgubiła się przecież. Ej, trochę mało to akwarium. Jeszcze będziemy powiększać oczywiście pewno. Co nie?
Pewnie. Mówisz.
No. Jeszcze tutaj rozlej, żeby gdzieś z drugiej strony, tu gdzieś rozlej. I nie wpadnij do środka, bo tutaj ciężko wyjść. Tu gdzieś rozlej. Tu, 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 tu. O, trochę już tu równiej woda. Dobra, więc chodź, idziemy się pożegnać do domku. Chodź. Co ty robisz? Chodź do domku.
Nauczę się oddychać.
Dobrze.
No to może te, nie na łóżku, tylko w moim pokoju.
Dobrze.
Nowym.
Albo nie, chodź, na tle farm się pożegnamy. Na tle nasz...
Fajnie by było jakby... Ej, no nie, nie zamyka się drzwi. Dobra.
Chodź, na, na tle mojej czy twojej? Twojej.
Yy, a która jest ładniejsza?
No twoja.
To tutaj chodź, tutaj, tutaj.
Nie, tu fajnie wygląda. Dobra.
Tutaj by fajnie wyglądało.
To ty stój tam. Ty stój tu, to będzie fajnie wyglądać. O, no, czekaj, nie, patrzę. Czekaj.
Już.
A więc tak, dzięki za oglądanie odcinka. Zostawcie łapeczkę w górę, subika, wbijcie na mojego Instagrama, dysk kropka p l. To naprawdę nie boli, a bardzo mi pomaga i mnie bardzo zadowala. A więc tak, dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. I nara!